W miniony weekend rozegrano 17. już kolejkę spotkań w lidze okręgowej. W grupie zabrzańskiej, w której Gliwice reprezentowane są przez trzy drużyny, w derbowym pojedynku Sośnica przegrała z rezerwami Piasta 0-2, a ŁTS Łabędy zremisował u siebie z KS 94 Rachowice 2-2. Posłuchajmy, jak postawę drużyny z Łabęd ocenił Sławomir Kantor, kapitan tego zespołu.
Szybkie stracone dwie bramki odrobiliśmy na 2-2. Natomiast w przebiegu meczu, no nie wiem, może z gry mieliśmy jakąś tam optyczną przewagę, natomiast sytuacji nie mieliśmy bramkowych, no i tylko możemy być sobie winni, że nie wygraliśmy tego meczu. Przespaliśmy pierwsze 20 minut, nie wyszliśmy z szatni, straciliśmy szybko dwie bramki. No, na szczęście odrobiliśmy te bramki, natomiast na trzecią bramkę zabrakło, nie wiem, czy czasu, czy zabrakło umiejętności.
Już po ostatnim gwizdku sędziego miała miejsce miła uroczystość, jako że był to ostatni domowy mecz drużyny z Łabęd, po raz 22 w historii klubu wybrano piłkarza roku. Skąd się wziął ten zwyczaj, opowie nam prezes ŁTS-u pani Joanna Czekierda.
Zwyczaj się wziął z lat 90., po raz pierwszy bodajże w 97 roku. Zapanował tu w naszym klubie i jest kontynuowany co roku. Zawsze wybierali kibice zawodnika roku. No, w tym roku wybrali w zasadzie zawodnicy i zarząd, ze względu na to, że kibice nie mogą być na stadionie. No i tak jak już wiadomo, został nasz kapitan zawodnikiem roku, przynajmniej w naszym klubie ŁTS Łabędy. I uważam, że zasłużenie.
Tym razem więc głosami piłkarzy i zarządu na piłkarza roku ŁTS Łabędy wybrano Sławomira Kantora. Kapitan drużyny z Fiołkowej po meczu nie był jednak w dobrym humorze.
Czy uczucie złe, ja bym tą koszulkę oddał każdemu innemu zawodnikowi za 3 punkty na dzisiejszym meczu.
Na jakim miejscu ŁTS Łabędy zakończy piłkarską jesień, okaże się po rozegraniu 18. kolejki, którą zaplanowano na najbliższy weekend. Natomiast największym wyzwaniem na najbliższe miesiące wydaje się być funkcjonowanie klubu w warunkach epidemii. Jak sobie z tym radzą przy Fiołkowej, opowie nam prezes klubu.
Cała sytuacja związana z COVID-19 daje wszystkim klubom się we znaki, ale no cóż zrobić, należy się dostosować do całej sytuacji i my jako klub robimy to.